Dzień dobry. To świeże jakieś trochę dzisiejsze czy nie dzisiejsze takie, jak to można powiedzieć? Nie, to nie mówi się, że dzisiejsze, prawda? Tylko że niedawno złowione.
Są wszystkie rano przywiezione.
Dziękuję bardzo. Złowiłem! Sam złowiłem. Majne <laughs> rybę. Złowiłem. Śledź. <laughs> Wunderbar. Thank you. Rybę złowiłem rękami tutaj. Można sobie złowić, proszę zobaczyć. O, elegancka, śledzik, no. Rybę złowiłem. Widzi pan? Ryba, no, złowiłem tutaj. Widzi pan? Można sobie spokojnie coś na obiad zrobić, także złowiłem rybę. Rybkę mam na obiad. No, nie kupuję sobie, wejdę tam, wyszarpię z morzu, co mogę. Także warto. O, widzi pani, jaką rybę złowiłem? Elegancko tutaj. Tutaj przy morzu. Rybkę złowiłem, warto sobie pochodzić, poszukać, bo można śledzik elegancki. Rybę złowiłem. No, elegancka, śledź. Ale walczyłem chyba z pół godziny, także to ledwo ten. Ale rękami, proszę zobaczyć. O. Widzisz, jaka rybka? Elegancka. No jaka ble rybka? No zobacz, jaka elegancka ryba. Tutaj. Przepraszam. Mam coś takiego. Złowiłem. Co to może być? To jest normalne? To jest dobre? Wyłowiłem tutaj w tym.
To jest śledź wędzony przecież.
I co? To jest...
Może pan go zjeść.